Kurkuma, która uderzająca w żółty proszek czający się w szafce przypraw, stał się tematem intensywnej dyskusji wśród starszych dorosłych w Ameryce. Być może zacząłeś dodawać go do porannego koktajlu, filiżanki herbaty, a nawet płatków owsianych. Istnieją przekonujące powody tego trendu. Badania sugerują, że kurkuma może pomóc w zmniejszeniu stanu zapalnego, ułatwić ból stawów, wspierać zdrowie serca i prawdopodobnie chronić funkcje poznawcze w wieku od wieku. Jednak przed relaksem pozostaje ukryta przed okiem opinii publicznej. Dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, które obejmują kurkumę w swojej diecie, ważne jest, aby uniknąć trzech specyficznych żywności, które mogą niebezpiecznie z nią wchodzić w interakcję. Te pokarmy są niepokojąco powszechne, często występujące w kuchniach wielu Amerykanów, elementy, które można spożywać codziennie, błogo nieświadome potencjalnej szkody, jaką mogliby wyrządzić w połączeniu z kurkumą. Gdy kurkuma jest sparowana z tymi nieodpowiednimi pokarmami, jego właściwości lecznicze mogą być stłumione, osłabione, a nawet przekształcane w środki, które wywołują stres trawienny i stan zapalny. Samo suplement, którym ufasz dla twojego zdrowia, może się zwrócić przeciwko tobie. W tym filmie ujawnię trzy pokarmy, o których musisz unikać podczas spożywania kurkumy i wyjaśniono, że czai się z nimi związane niebezpieczeństwa. Ponadto zaprezentuję trzy pary żywności, które nie tylko zwiększają korzyści kurkumy, ale także wzmacniają jej moc w twoim ciele. Przygotuj złowrogiego naparu, znajdź swój ciemny zakątek i zanurz się w tym mrożącym, przerażającym doświadczeniem. Pod koniec tego filmu będziesz mieć dokładne zrozumienie tajemnych metod wykorzystania mocy kurkumy, upewniając się, że twoje ciało zbiera pełną gamę korzyści, które ma otrzymać. Niepokojący wzrost popularności kurkumy wśród starzejącej się populacji jest uderzający. Z biegiem lat coraz więcej osób zdaje sobie sprawę z jej delikatnego samopoczucia. Sztywność stawu zaostrza jej przyczepność z czasem. Nasze zdrowie trawienne zanika, pozostawiając nas wrażliwych. Często zdarza się być świadkiem gwałtownego wzrostu zapalnego, powolnego powrotu do zdrowia po wysiłku i ulotnych momentów zapomnienia, które prześladują nas bardziej niż wcześniej. Są to nieuniknione zmiany, które czas nam wyrządza, ale mogą głęboko zmienić nasz krajobraz emocjonalny. Zatem rosnąca liczba starszych dorosłych w Ameryce zwraca się do starożytnych środków zaradczych, naturalnych substancji z ziemi, używanych przez wieki, które obiecują przywrócić zdrowie bez ciężaru trudnych chemikaliów. Kurkuma pojawia się jako jedno z najbardziej pożądanych naturalnych środków w dzisiejszym dyskursie odnowy biologicznej.
Niedawno mogłeś natknąć się na rozmowy o kurkumach. Być może był to szept przyjaciela, wspomnienie lekarza lub ostrzeżenie od członka rodziny. Być może widziałeś, jak czai się na półkach w sklepie spożywczym, znalazł go w złowieszczej kapsułce w aptece lub zauważyłeś, że czai się w napojach zdrowotnych i złotym mleku. Kurkuma jest często obchodzona ze względu na swoje niezwykłe nieruchomości. I nie bez powodu, kurkuma jest obchodzona ze względu na swój potężny związek, kurkumina. Jasny żółty kolor kurkumy pochodzi z kurkuminy, która jest szczególnie rozpoznawana ze silnych właściwości przeciwzapalnych i przeciwutleniających. Sugeruje to jego potencjał do ułatwienia stawu stanu zapalnego, wspierania zdrowia serca, poprawy trawienia i oferowania działań ochronnych dla mózgu przed spustoszeniem starzenia się. Wiele osób zwraca się do kurkumy na różne sposoby. Niektóre mieszają go z ciepłą wodą i nutą miodu każdego ranka, podczas gdy inne wtapiają go w koktajle, dodają do zup lub biorą suplement. Jest to proste, naturalne i łatwo wpisuje się w codzienne rutyny. Jednak leży kluczowa prawda, która często pozostaje niezauważona. Skuteczność kurkumy opiera się na tym, jak dobrze ciało może ją wchłonąć. Niestety wchłanianie kurkuminy nie jest tak proste, jak można się spodziewać. Badania pokazują, że w pewnych warunkach twoje ciało może pochłaniać tylko niewielką część zużywanej kurkuminy. Oznacza to, że pomimo zwykłego spożycia kurkumy możesz nie w pełni korzystać z jego potencjału. Myśl o niespełnionych obietnicach może być zniechęcająca, ponieważ sam lekarstwo na ulgę może nie zapewnić pełnego potencjału. Ważne jest, aby rozpoznać, że niektóre pokarmy, gdy są spożywane obok kurkumy, mogą poważnie utrudniać zdolność organizmu do wchłaniania kurkuminy. Żywność tę może wywoływać niepokojące skutki uboczne, szczególnie u starszych dorosłych, których delikatne układy trawienne lub istniejące warunki zdrowotne sprawiają, że są one szczególnie wrażliwe. Zanim sięgniesz po ten suplement kurkumy lub wymieszaj złoty proszek do herbaty, konieczne jest zrozumienie tego, czego nigdy nie należy z nim zmieszać. Poprowadzę cię teraz przez trzy najczęstsze potrawy czające się w prawie każdej amerykańskiej kuchni, których należy unikać w połączeniu z kurkumą. Kombinacje te mogą być spustosze w twoim zdrowiu, a nie zapewniać jakichkolwiek korzyści, a ich zrozumienie może głęboko wpłynąć na twoje samopoczucie. Najpierw na liście przetworzone produkty mleczne. Jakie mroczne siły leżą za ograniczeniem korzyści kurkumy? Zaczynamy od podstawy znalezionej w prawie każdym amerykańskim domu nabiał. W szczególności przedmioty takie jak amerykańskie plastry sera, sproszkowane śmietany, jogurty słodzone i opakowany rozdrobniony ser wpadają w królestwo przetworzonej nabiału. Podczas gdy produkty te oferują wygodę i smak, co czyni je uprzywilejowanym wyborem na śniadanie i przekąski, Ich związek z kurkumą jest o wiele bardziej złowrogi. Wiele osób cieszy się pomysłem parowania sera z jajkami, dodawania śmietanki do kawy lub oddawania jogurtu owocowego jako uczty. Jednak jeśli chodzi o kurkumę, pokarmy te mogą okazać się bardziej szkodliwe niż pomocne. Przetworzony nabiał jest często obciążony wieloma dodatkami, konserwantami, sztucznymi smakami, stabilizatorami, a w niektórych przypadkach podstępne dodane cukry, które mogą podważyć Twoje zdrowie. Składniki te mogą rzucić cień na proces trawienny, szczególnie dla starszych osób, które mogą już zmagać się z wrażliwymi żołądkami, refluksem kwasu lub powolnym metabolizmem. Kiedy ciało stara się rozbić pokarm, jednocześnie walczy o wchłanianie niezbędnych składników odżywczych, takich jak kurkumina, silny związek czający się w kurkule. Jednak ta niepokojąca opowieść ma coś więcej. Badania ujawniają, że niektóre białka czające się w produktach mlecznych mogą wiązać się z kurkuminą, utrudniając zdolność organizmu do pełnego wchłaniania. Nawet jeśli codziennie spożywasz kurkumę, potencjalne korzyści mogą być spowite przez żywność, z którą ją sparujesz. Mieszanie kurkumy z jajecznymi jajami z przetworzonym serem może wydawać się mądrym wyborem. Jednak ten ser może udaremnić twoje ciało przed wykorzystaniem niezbędnych właściwości przeciwzapalnych, których szukasz. Kurkuma wykonana z sproszkowanej śmietany lub słodzonego mleka mlecznego podążają za tym złowieszczym wzorem. Jeśli pragniesz kremowych tekstur lub ciepłych napojów kurkumy, w cieniu czają się znacznie lepsze alternatywy. Zastanów się nad wprowadzeniem niesłodzonego mleka migdałowego, mleka owsianego lub mleka kokosowego do diety. Te opcje roślinne nie tylko pomagają trawieniu, ale także zmniejszają stan zapalny, umożliwiając kurkumę na uwolnienie pełnego potencjału. Te składniki bez wysiłku wtapia się w napoje i zupy, zapewniając, że żadne ukryte dodatki sabotują wchłanianie. Kluczowe wynos jest jasne, gdy wplatając kurkumę w swoją rutynę zdrowotną. Mądrze jest unikanie przetworzonych produktów mlecznych. Ułatwiaj trawienie, zmniejszyć stan zapalny i pozwól, aby kurkuma rozwijała się w jego prawdziwej formie. Te składniki bez wysiłku wtapia się w napoje i zupy, zapewniając, że żadne ukryte dodatki nie zakłócają wchłaniania. Kluczowy wynos jest proste: przy dodawaniu kurkumy do rutyny zdrowotnej najlepiej ograniczyć konsumpcję przetworzonych produktów mlecznych. Ta strategia znacznie zwiększy Twoje wspólne zdrowie, trawienie i ogólne samopoczucie. Dodatkowo, zachowaj ostrożność z żywnością bogatą w ocet. Wpływ kwaśnych składników na skuteczność zalet kurkumy. Mądrze jest unikać parowania kurkumy z przedmiotami o wysokiej zawartości octu. Takie przedmioty obejmują żywność i przyprawy znane ze swojej kwasowości, Takie jak sos w butelkowanych sałatkach, pikle, ketchup, musztarda i przepisy wykorzystujące ocet białego lub jabłkowego. Te pokarmy są powszechnie spotykane w amerykańskich kuchniach. Prosta kanapka z indyka z piklesami, świeżo zielona sałatka skropiona pikantnym winegretem lub porcja delikatesowych sałatkowych może wydawać się niewinna. Istnieje jednak problem. Kurkuma jest złożonym związkiem. Aby ciało skutecznie go wchłonęło, kurkumina, składnik aktywny, musi znajdować się w stabilnym środowisku. Mieszanie go z wysoce kwaśnymi pokarmami, takimi jak ocet, może powodować niestabilność. Oznacza to, że kurkumina może się zepsuć, zanim twoje ciało będzie w stanie go prawidłowo używać. Dla osób z wrażliwymi żołądkami lub refluksem kwasowym połączenie kurkumy z kwaśnymi pokarmami może prowadzić do problemów trawiennych, wzdęć lub zgaga. Wiele osób dodaje kurkumę do swoich opatrunków na sałatkę, przekonanych o korzyściach zdrowotnych i na pozór przekonanie to zawiera pewną prawdę. Jeśli jednak ten budynek jest obciążony octem lub sokiem cytrusowym, może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Repergowania mogą nie być natychmiast widoczne, ale w miarę upływu czasu mogą udusić zalety, których oczekujesz od kurkumy. Jakie inne opcje czają się w cieniu? Prosta wymiana może prowadzić do głębokich zmian. Zamiast polegać na winozretach kupowanych w sklepie lub ciężkich opatrunkach, rozważ wymyślanie własnej oliwy z oliwek z najwyższej półki, nutę soku z cytryny i posypkę czarnego pieprzu. Ta mieszanka nie tylko kusza kubki smakowe, ale także zwiększa wchłanianie kurkumy dzięki zdrowym tłuszczom w oliwę z oliwek i wzmacniających właściwości pieprzu. Uważaj na to ostrzeżenie, jeśli masz skłonność do marynat lub kwaśnych przypraw, rozsądnie może być konsumowanie ich w innym czasie, trzymając je z dala od kurkumy. Umożliwienie pewnej odległości między ciałem a kwaśnym pokarmem podczas oddawania się kurkumy może pomóc zachować jego silne właściwości. Zasadniczo kwaśne pokarmy nie należy postrzegać jako wrogów. Raczej ważne jest rozważenie czasu i kombinacji, aby w pełni wykorzystać moc kurkumy. Najlepiej unikać ich bezpośrednio z pokarmami obciążonymi octem, szczególnie w tym samym posiłku. Ponadto słodkie zboża i wypieki mogą znacznie podważyć skuteczność kurkuminy, czając się jak cienie, które zagrażają zmniejszeniu jego korzyści. Poznajmy temat, który porusza poczucie ciepła, znajomości i słodko, gorzkiego poczucia nostalgii słodkie zboża i wypieki. Niezależnie od tego, czy jest to miska matowych płatków, muffinka z jagodami z cenionej kawiarni, czy kawałek chleba bananowego cieszonego w samotności po południu, te słodkie odpusty są wplecione w codzienne życie wielu. Kurkuma również znalazła się w różnych kulinarnych przysmakach, występując w kurkumie, naleśnikach lub batonach granoli, które mają jej zalety zdrowotne.
Jeśli jednak te pokarmy są obciążone rafinowanymi cukrami, możesz nieświadomie usunąć wszystkie potencjalne korzyści zdrowotne oferowane przez kurkumę. Prawda jest taka, że cukier jest znanym środkiem zapalnym. Szybko podnosi poziom cukru we krwi, obciąża metabolizm i przyczynia się do wystąpienia przewlekłych dolegliwości, takich jak choroby serca, zapalenie stawów i spadek poznawczy. Natomiast kurkuma celebrowana jest ze względu na swoje właściwości przeciwzapalne, pracując nad zmniejszeniem stanu zapalnego w organizmie, ochroną komórek przed uszkodzeniem i uspokojeniem odpowiedzi immunologicznej. Jest to przejmujące przypomnienie, że czasami same rzeczy, które pielęgnujemy, mogą również doprowadzić nas do manostwa. Kiedy kurkuma jest pobierana słodkimi zbożami, ciasteczkami lub ciastkami, tworzy sprzeczną sytuację, w której ciało otrzymuje mieszane sygnały. Kurkuma ma na celu zmniejszenie stanu zapalnego, ale cukier go zwiększa, co ostatecznie zmniejsza skuteczność kurkumy. Ponadto żywność o wysokiej zawartości cukru może zwiększyć poziom insuliny, utrudniać trawienie i zakłócać wchłanianie składników odżywczych, w tym kurkuminę. W przypadku starszych dorosłych, którzy obserwują poziom cukru we krwi, radząc sobie z bólem stawów lub szukają zdrowia mózgu, ta kombinacja może stanowić znaczne trudności. Nie oznacza to jednak, że musisz całkowicie zrezygnować z ulubionych potraw komfortowych. Możesz dokonywać przemyślanych substytucji. Na przykład spróbuj dodać kurkumę do niesłodzonego płatków owsianych, tostów pełnoziarnistych z masłem migdałowym lub koktajlu z owocami takimi jak jagody lub banany. Jeśli pragniesz słodyczy, rozważ użycie surowego miodu lub syropu klonowego z umiarem. Te alternatywy są bardziej naturalne, mniej przetworzone i nie powodują tego samego wzrostu poziomu cukru we krwi. Kluczowym wynosem jest to przy użyciu kurkumy dla korzyści przeciwzapalnych. Unikaj parowania z żywnością, o której wiadomo, że wywołują stan zapalny. Obejmuje to większość zbóż w pudełku, wypieki w handlu oraz wszelkie przedmioty zawierające biały cukier lub syrop kukurydziany. Nawet odrobina świadomości może prowadzić do znacznej poprawy. Trzy pokarmy, które wzmacniają ciemną siłę kurkumy po zbadaniu złowieszczych pokarmów do unikania podczas spożywania kurkumy, zagłębiajmy się teraz w bardziej złowrogą stronę. W celu zintensyfikowania skuteczności kurkumy dla Twojego zdrowia, korzyści z kurkumy można dramatycznie zwiększyć w połączeniu z odpowiednimi wspólnikami. Nie ma potrzeby ekstrawaganckich suplementów ani zawyżonych proszków, tylko garść prostych składników, prawdopodobnie czai się w spiżarni, jest wszystko, co jest wymagane. Czarny pieprz z naturalną złożoną piperyną pojawia się jako potężny sojusznik. Badania pokazują, że piperyna może zwiększyć wchłanianie kurkuminy, potężną esencję kurkumy, przez oszałamiające dwa tysiące procent. W rzeczywistości, to prawda dwa tysiące procent. Te trzy pokarmy są nie tylko kompatybilne z kurkumą, znacząco wzmacniają jego korzyści i zdolność organizmu do wchłaniania kurkuminy, maksymalizując jego zalety zdrowotne. Wykorzystanie kurkumy do bólu stawów, trawienia, wsparcia poznawczego lub zdrowia serca może stać się znacznie silniejsze po spleceniu z tymi ciemnymi parami. Zbadamy te trzy wzmacniacze kurkumy i odkrymy, jak wplatać je w codzienny rytuał. Po pierwsze, czarny pieprz wyróżnia się jako powszechnie stosowana przyprawa, znana ze swojego ostrego smaku i wszechstronności w kulinarnych dziedzinach. Ten wzmacniacz absorpcji, pierwszy i prawdopodobnie najbardziej ważny pokarm do łączenia z kurkumą, jest czarny pieprz, składnik, który prawdopodobnie już przywołujesz w życiu codziennym. Jaką wagę utrzymuje, szczególnie dla osób starszych, gdy wchodzimy głębiej w cienie wieku? Rzeczywiście, najważniejszym jedzeniem do połączenia z kurkumą jest taka, którą prawdopodobnie włączasz do swojej codziennej rutyny: czarny pieprz. Czarny pieprz jest powszechnie stosowaną przyprawą rozpoznawaną ze względu na unikalny smak i zdolność adaptacyjną w gotowaniu. Jakie jest jego znaczenie, szczególnie dla starszych osób dorosłych? Wraz z wiekiem nasze ciała stają się mniej wydajne w przetwarzaniu i wchłanianiu składników odżywczych. Chociaż wybory, które dokonujemy w naszej diecie, są kluczowe, sposób, w jaki nasze ciała metabolizują te składniki odżywcze, jest jeszcze bardziej znaczący. Połączenie kurkumy z czarnym pieprzem poprawia trawienie i maksymalizuje zdolność organizmu do skutecznego wykorzystywania kurkumy tam, gdzie jest ona najbardziej korzystna. Zdrowie Twoich stawów, funkcji mózgu i układu odpornościowego są połączonymi elementami ogólnego zdrowia. Nie ma potrzeby nadmiernych szczegółów. Wystarczy prosty szczypta świeżo zmielonego czarnego pieprzu. Można go dodać do herbaty kurkumy, zmieszany z jajecznymi jajami lub w zupach i gulaszach z kurkumą. Chociaż jego wpływ na smak jest minimalny, jego zalety żywieniowe są znaczne. Na przykład możesz wymieszać jeden cztery łyżeczki kurkumy z jeden szklanką ciepłego mleka migdałowego i szczyptą czarnego pieprzu, aby uzyskać zwiększone korzyści. Dobrze wymieszaj składniki i wypij je rano. Ta prosta rutyna może stać się codziennym nawykiem, który pomaga zmniejszyć stan zapalny, poprawić przejrzystość poznawczą i zwiększyć komfort stawowy. Ponadto warto zauważyć, że użycie świeżo zmielonego czarnego pieprzu jest lepsze niż stosowanie pieprzu przed ziemią z pojemnika. Świeże pieprzu zawierają większe stężenie aktywnej piperyny, co znacznie zwiększa wchłanianie. Jeśli obecnie przyjmujesz suplementy kurkumy, rozsądnie jest sprawdzić etykietę. Wiele wysokiej jakości suplementów obejmuje teraz piperynę, często sprzedawaną jako bioperina, wyrafinowana forma ekstraktu z czarnego pieprzu. Jeśli piperina jest nieobecna, możesz nie korzystać z zakupionej kurkuminy. Kurkuma i czarny pieprz zapewniają nie tylko przyjemne parowanie smaku, Ich korzyści zdrowotne są znaczne. Zaleca się dodanie niewielkiej ilości czarnej pieprzu za każdym razem, gdy używasz kurkumy, ponieważ ten pozornie niewielki krok może prowadzić do znacznych wyników. Ponadto korzystne lipidy mogą poprawić biodostępność kurkuminy. Kolejnym ważnym partnerem dla kurkumy jest zdrowy tłuszcz. Kurkumina, aktywny składnik w kurkumy, jest rozpuszczalny w tłuszczu, co oznacza, że wsiek rozpuszcza się w tłuszczach, a nie w wodzie. To jest punkt krytyczny. Spożywanie kurkumy bez tłuszczu może uniemożliwić organizmowi wchłanianie jego korzystnych związków, co spowodowało wyeliminowanie większości z nich bez żadnych korzyści. Jest to szczególnie ważne dla starszych osób dorosłych, zwłaszcza osób doświadczających stanu zapalnego lub sztywności stawów. Chcesz zmaksymalizować zalety każdej kurkumy. Połączenie go z prawymi tłuszczami może zwiększyć wchłanianie kurkuminy do krwiobiegu, zapewniając, że skutecznie osiągnie swój cel. Więc jakie są zdrowe tłuszcze? Odnosimy się do przedmiotów takich jak oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, awokado, masło orzechowe, nasiona chia, nasiona lnu i tłuste ryby, zwłaszcza łosoś. Tłuszcze te, choć pozornie nieszkodliwe, zawierają ciemną moc, która może odżywić serce, wyostrzyć umysł i rozpalić pożary metabolizmu, jednocześnie kierując się zdradliwymi pułapkami przetworzonych lub nasyconych tłuszczów. Pozwól mi poprowadzić cię przez cienie ich właściwej aplikacji. Podczas tworzenia zupy lub gulaszu nasyconego złotym odcieniem kurkumy, rozsądnie jest wprowadzić łyżkę oliwek tuż przed ostatnimi chwilami gotowania, jakby uszczelnić pakt ze składnikami. Dla tych, którzy odważą się oddać koktajlom, rozważ dodanie kilku nawiedzających plasterków awokado lub łyżki masła migdałowego, łącząc się z kurkumą, aby stworzyć miksturę witalności. Przygotowując pieczone warzywa, maskuj je w warstwie kurkumy i złowrogiej mrzawce oliwy z oliwek, zanim wejdą do piekła piekarnika. W porannym rytuale jaj rozważ gotowanie ich w niewielkiej ilości oliwy z oliwek lub oleju z awokado, wzmocnionego posypką kurkumy i odrobiną pieprzu, budząc ich ukryty potencjał. Celem nie jest lekkomyślne zwiększenie spożycia tłuszczu, ale wplatanie odpowiednich rodzajów tłuszczu w posiłki obok kurkumy. Tłuszcze te służą jako naczynia, prowadząc kurkuminę przez labirynt układu trawiennego i do krwiobiegu, gdzie może prowadzić wojnę z stanem zapalnym, wyostrzyć pamięć i uwolnić większą ruchliwość stawów. Powstrzymaj się od mieszania kurkumy z niezdrowymi lub przetworzonymi tłuszczami, takimi jak margaryna, skracanie warzyw lub oleje używane do smażenia. Elementy te mogą pogorszyć zapalenie i zmniejszyć korzyści kurkumy. Zamiast tego staraj się włączyć do diety proste, naturalne źródła tłuszczu.
Zdrowe tłuszcze są niezbędne do skutecznego transportu kurkumy w całym ciele. Bez nich kurkuma stara się dotrzeć do obszarów potrzebujących swoich korzyści. Jednak w połączeniu z odpowiednimi tłuszczami kurkumina znacznie zwiększa jego skuteczność, a wyniki są widoczne. Ponadto nieprzetworzony miód jest niezwykłym sojusznikiem w naturalnie walczących stanach zapalnych. Ta trzecia pokarm, który poprawia skuteczność kurkumy, jest słodkim, całkowicie naturalnym wyborem nieprzetworzony miód. Nie tylko dodaje przyjemnego smaku, ale także przynosi własne właściwości lecznicze. Surowy miód jest bogaty w przeciwutleniacze, ma cechy przeciwzapalne i zawiera śladowe ilości naturalnych enzymów, które wspierają zdrowie trawienne i wzmacniają układ odpornościowy. W połączeniu z kurkumą surowy miód spełnia dwie główne role. Po pierwsze, poprawia smak kurkumy, szczególnie w napojach lub herbatach. Po drugie, zwiększa działanie przeciwzapalne, pomagając łagodzić ból gardła, zmniejszyć zapalenie jelit i zwiększyć funkcję odpornościową. Co ważne, kluczowe jest wybór surowego miodu zamiast przetworzonego rodzaju powszechnie spotykanego w pojemnikach w kształcie niedźwiedzia z tworzywa sztucznego w sklepach, ponieważ większość komercyjnych miodu jest mocno przetwarzana, obejmująca wysokie ciepło i utratę korzystnych związków. Surowy miód często przedstawia pochmurny wygląd, z teksturowaną konsystencją, która trzyma się naturalnego pyłku, enzymów i składników odżywczych. Oto kilka prostych sposobów na połączenie go z kurkumą. Wymieszaj połowę łyżeczki kurkumy z łyżeczką surowego miodu i ciepłej wody. Aby uzyskać najlepsze wrażenia, delikatnie wymieszaj i rozkoszuj się każdym łykiem, pozwalając chwilę na pozostanie. Możesz także dodać surowy miód i kurkumę do swojej ziołowej herbaty, tworząc kojący napój dla tych cichych, refleksyjnych wieczorów. Kolejną pocieszającą opcją jest połączenie kurkumy, miodu i cytryny w gorącej wodzie dla delikatnego porannego toniki detoksykacji. Popularna metoda polega na tworzeniu pasty z kurkumy i miodu, którą można codziennie przyjmować w małych łyżkach, często przez niektórych określane jako złota łyżka. Ta mieszanka może być szczególnie pomocna dla osób cierpiących na sezonowe alergie, problemy z zatokami lub dyskomfort w gardle. Miód nie tylko wzmacnia smak kurkumy, ale także ułatwia spożywanie, ułatwiając efekty zapalne związane z cukrem lub syropami. Jednak delikatne przypomnienie dla osób zarządzających cukrzycą lub monitorując poziom cukru we krwi, rozsądnie jest oszczędnie stosować surowy miód. Pomimo naturalnego pochodzenia nadal zawiera cukier, co wymaga starannego rozważenia. Z umiarem, szczególnie około jednej łyżeczki każdego dnia, jest ogólnie uważana za bezpieczne i korzystne dla większości ludzi. Jeśli szukasz znaczącego i zdrowego dodatku do rutyny kurkumy, dodanie surowego miodu jest przemyślaną i zachwycającą opcją. Zwiększa zdolność organizmu do wchłaniania niezbędnych składników odżywczych i pozytywnie wpływa na ogólne samopoczucie. Podsumowując ten film, chcę szczerze podziękować za nie tylko oglądanie, ale za poświęcenie czasu na priorytety wasze zdrowie, nawet gdy życie staje się przytłaczające. Łatwo jest przeoczyć to pośród naszego pracowitego życia. Dzisiaj wyrzeźbiłeś chwilę na naukę, refleksję i rozwój osobisty. I ma to ogromne znaczenie. Zbadaliśmy kurkumę i ważne jest, aby zrozumieć nie tylko to, czym jest, ale także to, jak to działa, korzyści, jakie przynosi i jak może pasować do codziennej rutyny wellness. Zidentyfikowaliśmy również trzy popularne produkty spożywcze, które mogą zmniejszyć jej korzyści. Zbadaliśmy trzy proste, naturalne składniki: czarną pieprz, zdrowe tłuszcze i surowy miód, które mogą wzmocnić skuteczność kurkumy. Jest to zrozumiałe, jeśli czasami wydaje się to przytłaczające. Istnieje powódź porad, ostrzeżeń i opinii na temat tego, co jest dobre i co jest szkodliwe dla twojego zdrowia. Prawda jest jednak taka, że z cią może to być proste. Zdrowie nie polega na osiągnięciu doskonałości. Chodzi o robienie postępów. Koncentruj się na robieniu małych, celowych kroków każdego dnia, które prowadzą cię do twoich aspiracji. Nie musisz dokonywać wszystkich zmian jednocześnie. Pomyśl o dodaniu odrobiny kurkumy i czarnego pieprzu do herbaty jutro rano. W przyszłym tygodniu możesz również wymienić tę przetworzoną śmietankę na mleko migdałowe. Kiedy odczuwasz sztywność stawów, rozważ mieszanie w łyżce kurkumy i miodu w rutynie. Ogólny efekt tych małych wyborów może być dość znaczny. Z czasem działania te stają się nawykami. Nawyki, które rozwijamy, znacznie wpływają na nasze emocje i stan fizyczny. Opieka nad naszymi ciałami upoważnia nas i daje nam większe poczucie kontroli, co prowadzi do poczucia spokoju i zwiększonej siły, bez względu na wiek, niezależnie od tego, czy masz sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat. Poczucie siły i szacunek jest czymś, co powinieneś przyjąć. Zawsze podkreślam, że starzenie się nie powinno być postrzegane jako spadek. Jest to raczej proces udoskonalania i poprawy. Twoje spostrzeżenia są cenne, a twoje osobiste doświadczenia mają na wadze. Jest to twoja okazja do wykorzystania tej wiedzy, aby prowadzić bardziej celowe życie, dokonując wyborów, które wspierają twoje zdrowie fizyczne, jasność umysłową i rozwój duchowy. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, zachęcam do udostępnienia go innym. Przekaż go znajomemu, rodzeństwu, sąsiedzie lub każdemu, na czym ci zależy. Pojedyncza wiadomość może mieć duży wpływ na czyjś dzień, a nawet ich ogólne samopoczucie. Jeśli chcesz kontynuować z nami swoją podróż do nauki, jesteśmy tutaj, aby pomóc. Każdego tygodnia w sprawie Insight Starszy.